O, tutaj mogą być siatki.
Aha.
No. Wow! Ktoś strzela, chłopaki.
Tak?
Tak, AK. Z lotniska słychać było strzały.
O shit. Na ziemię wszyscy. Tu, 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 tu.
No, nie żartuję. Kto się zajmie szybko zombie?
Ja. O shit.
Z lotniska strzelał ktoś, więc uważajcie. Z AK.
Dobra, ja tu się czekam.
Zakaz lotniska to daleko jest.
Tak.
Nie, nie traf.
Tylko nie wiem, czy w moim kierunku. Tego nie wiem. Pojedynczy strzał tylko słyszałem.
Gdzie jesteście, chłopaki?
Może ci się przesłyszało tylko.
Nie, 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 nie. Na milion procent.
Dobra, ja sprawdzę z Mosina. Tam ktoś stoi.
Uważajcie. Gdzieś z tamtej strony. No, z lotniska zdecydowanie.
Kurde, mi się wydaje, że ktoś tam stoi, ale nie jestem pewny. Może to być krzak.
Dobra, idę do was.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Chodźcie
Wyciągnijcie może broń, co?
lasem. A, spoko.
Nie każdy ma broń.
Jesteście?
Lasem, lasem.
Lasem, lasem.
Co?
Nie widzę was.
No biegniemy w prawo dalej. Wzdłuż torów. Znaczy już w lasek wbieliśmy.
O.
Widzę was, dobra.
No dawaj, dawaj. Musimy podbiec pod mur. Się zastanawiam, do kogo te strzały były. To był pojedynczy strzał, tak jakby do zombiaka. Nie wiem. Biegnie, biegnie gracz. Wbiegł ten wzdłuż tego. Dwóch. Nie, to zombie. Biegnie do wieży, do wieży.
Kurde, czemu nie mogę broni wyciągnąć, lol?
Uważajcie. Biegnie.
No co jest?
Widzicie? Po drugiej stronie.
Kurde, weź pomóż.
No.
Dobra, mogę. Jak po drugiej stronie?
Po drugiej stronie. Biegnie.
Widzę zombiaka, kolejny do niego biegnie.
Dobra, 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 dobra. Biegniemy, biegniemy wzdłuż, tylko po tej stronie.
Kolejny. Ale ty stoisz w miejscu mnie.
Kurde, nie widzę. Nie widzę za bardzo, sorry.
No ja go widzę.
A gdzie wy jesteście? Stoicie w miejscu?
Biegnie w las. To ten sam koleś, który tu był chyba wcześniej. Dobra, widzę go.
To ten, co ja z nim gadałem?
Chyba tak.
Nie widzę go, czekaj.
Czekajcie, tylko uważajcie.
Gdzie wy jesteście, bo?
Jestem w krzakach tutaj.
Dobra, chyba go widzę, widzę. Jest przy kolejnym tym. Biegnie do pierwszego więzienia. W kierunku pierwszego więzienia.
Strzelajcie!
Z oddechu nie mogę złapać na razie, bo biegnę.
Do mnie biegnie.
Kto?
Ja zastrzelę zombiaka.
Dobra. On ucieka z lotniska.
Okej.
Ten koleś.
Nie dostał zombie? O. Dostał.
Ty, znikł mi.
Może się wylogował. Usłyszał strzał.
Normalnie koleś mi znikł. Biegł i znikł.
No i haker, kurwa.
Ja zastrzelę tego zombiaka, co stoi na wszelki wypadek.
What the fuck? Strzeliłeś i koleś znikł.
Idzie. Biegnie, biegnie, biegnie.
Gdzie?
A nie, to zombie, czekaj. Tam, tam.
Gdzie ty jesteś, Kuki?
Już prawie na wysokości pierwszego tego więzienia.
Co to za postać? Co to za zombie tam się zaczął?
Zaraz to sprawdzę.
O Jezus Maria. No co jest?
Na górze?
Czemu nie stoi siekiernią?
W oknie na górze?
Co go? Uderz go. Boże.
No nie wiem, ja tu nikogo nie widzę w oknie na górze.
Pomocy, pomocy.
Bijecie się z tymi zombiakami, czy nie?
Dostałeś, gościu, z tej... Ja się biję, ale mocno jestem, bardzo mocno obity. Jest, mam fraktur.
On zniknął, po prostu zniknął, wiecie?
Znaczy frakturę.
Fracture?
To połamany czy co?
Gdzie ty go widziałeś, Wex?
W tym dymie, w więzieniu pierwszym.
Co znaczy fraktur?
Bandażuj się na razie.
Od tego. Czy tego siedzi, bo widziałem, że coś się rusza, jakaś głowa. Zamknął się drzwi!
No, na dole. No, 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 no.
Na dole jest fiut pierdolony. Jest dwóch chyba.
Kurde, zrujnował mi zombie.
Dlaczego to jakoś zajebać?
Kurtkę.
Ludzi powinno leżeć.
Wyrzuciłeś? Okej.
Ktoś się wylogował.
Dzięki.
Ta?
Idziemy tam?
Nie, dawajcie.
Mhm, idziemy, idziemy.
No kurwa.
Już tylko, bo ja muszę kurtkę znaleźć, bo mi zrujnował ten zombie.
Że jeszcze leżą, skurwysyny.
Jebany.
Sprawdźcie tylko, czy nikogo więcej tu nie ma.
Nie ma.
Chyba nie. Dobra, idziemy do tego więzienia.
Dobra.
Kurwa, geniusz.
Na szybko, na szybko trzeba przebiec. Przez środek.
Czekajcie moment.
No, co jest? Coś mi się... Dobra.
Co?
Nic, nic. Zombie.
Zombie. Zabiję.
Dobra. Nie ten, nie tak z przodu. Do kogo? Do mnie te zombie.
Dobra, ja spróbuję.
Aha, chodź tutaj. Dobra.
Kurwa! Debilu!
Co jest?
Kto jest przed więzieniem?
Ja.
Otworzyłeś drzwi.
Ja.
Tak.
Kurde, więzienie przeszukane, jak kurtki potrzebuję.
Idziecie?
No ja tu patrzę na wejście. Mógł się wylogować, bo ktoś się wylogował akurat.
Co to tam?
Jak znajdziecie kurtkę, to mówcie, nie? No tak.
Uważajcie na górze.
Jest in.
Na górze sprawdźcie od razu piętro.
Zombie.
No ja wiem.
Jest tu kurtka gdzieś?
No.
Shit!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Jezusie Maryjo.
Gdzie?
Jezusie, Jezusie Maryjo.
Gdzie? Pytam się, gdzie?
Na górze, na górze jest.
Jezusie Maryjo.
Żyjesz?
Tak, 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 tak.
Na samej górze siedzi. Kto tak dostał?
Tak.
Kogo tak pruł?
Ja. We mnie.
Siedzi, w pokoju siedzi cały czas.
Shit, zombie.
Tak.
Dobra, pilnujesz go tam?
Ja wyszłem teraz.
Jak to? Z gry?
Gry?
Znaczy nie, wyszłem na dwór. Ja tu jestem.
Dobra, dobra.
Jezu.
A ja siedzę w środku i się boję.
Skurwysyn pierdolony.
Gdzie jesteś? W środku, ale gdzie?
Ja jestem w takim pokoju, tam na dole, na parterze, z kompem. W środku.
Siedzi w pokoju na górze?
Ja siedzę w pokoju.
Na górze czy na dole?
Ale na dole.
A on na górze w pokoju czy nad schodami?
Pewnie tak, na górze pewnie.
Vexnom.
Co?
Na górze w pokoju siedzi czy nad schodami?
Tak, na górze. Siedzi na schodach.
Ja pierdzielę. Jaka akcja tu?
O kurwa. Kurwa, przez tego zombiaka mi kurwa wszystko zrujnował, debil.
Dobra.
Kurwa, zombie się wpieprzył w parady.
Cicho, cicho.
Otwierać drzwi czy nie? Bo się boję.
Ja jestem w środku. Na dole.
Otwieram.
Patrzę na schody. Dobra.
Wzmocniłem.
Jest na górze, jest na górze. Widziałem go przez moment.
Weźcie na zewnątrz i go zestrzelcie z daleka.
Ma gorka, helmet i AK.
Dobra, wchodzę na górę.
Uważaj, uważaj. Na schody patrz.
Cały czas patrzę.
Bardzo powoli. On będzie za schodami siedział. Uważaj, żeby ci w plecy nie walnął.
Kurde! Ja pierdzielę.
Dobra, siedzi tam. Siedzi w pokoju, w pokoju, w pokoju.
Dobra. O shit.
Powoli.
Ale dobra. Kurde. Dostał chyba, ale żyje.
Wow, flash.
O szur. O kurde. Nic nie widzę.
Ja też.
Kurde. Już nie żyje praktycznie.
Ja jestem... Żyje czy nie?
No, żyje, żyje, ale flasha rzucił.
Żyje gościu. W pokoju siedzi prawdopodobnie, ja stoję jeszcze u góry.
Jaki dziad. Flasha rzucił? Ty zamknąłeś.
Trochę już...
Dostał, dostał.
To ty strzelasz?
Dostał?
Tak, strzelam.
Ja prawie nic nie widziałem. Pierniczony flashem walnął. Kto jest na dole?
Jak coś, to jego rzeczy moje.
Kto jest na dole?
Ja jestem teraz zeszłem.
Ja jestem u góry.
U góry, dobra, widzę. Vexton, masz jeszcze amunicję?
Mam trochę.
Dobra.
Kurde, granat by się przydał. Tam rzucić mi.
Dobra.
Dostał?
Leży.
Dobra, ja go dobiję. Czekaj.
Już strzeliłem w niego. Uważajcie.
Ja chcę AK, ja chcę AK.
Jeden, tylko jeden, tylko jeden tu był.
Mogę jego rzeczy? No bo moje rzeczy, dobra? Uj,
Ja chcę.